Witajcie, moi drodzy widzowie i moi ulubieni subskrybenci. Dzisiaj będziemy dużo łowić ryby, ale to miejsce jest bardzo dziwne i wyjątkowe, ponieważ miałem przychodzące połączenie od mojego subskrybenta. Posłuchajmy, co mi powiedział.
E, cześć, cześć.
Jestem twoim największym fanem, cześć.
Tak, tak, proszę, opowiedz nam więcej o tym miejscu.
Możesz w to uwierzyć? Katastrofa samolotu, kiedy łowiłem ryby. Możesz.
Sprawdź to, proszę, dzięki. Tak, jak słyszałeś, gdzieś tam była katastrofa samolotu, ale osobiście ten facet brzmi jak szaleniec. Dziś jesteśmy tutaj z moim wielkim magnesem i moją ekipą, żeby sprawdzić, czy to prawda, czy fałsz. Ale powiedz mi, co teraz o tym myślisz? To prawda czy fałsz? Ale chłopaki, zobaczcie, jak mocno napięta jest moja lina, prawda? Czuję, jakbym coś dużego znalazł, ale co jeśli to naprawdę samolot pod wodą? Co się wtedy stanie? Dobra, w każdym razie spróbujemy to wyciągnąć. Dobra, o i widzę to! Patrzcie, jakiś kwadratowy metalowy przedmiot wychodzi z wody. O rany, chłopaki, to jest duża metalowa płyta. Zobaczcie, cała pokryta rdzą, a kiedyś była czarna albo coś takiego. Oczywiście to nie jest część samolotu, ale z drugiej strony, kto wie, może to jest część poszycia, a może to po prostu zardzewiały kawałek metalu. W każdym razie idźmy dalej, rzucajmy dalej, ale osobiście nie wierzę temu facetowi. Ale powiedzcie mi, co wy o tym sądzicie? Tak naprawdę ten zbiornik wodny jest świetny, jest ogromny, więc istnieje możliwość, że samolot leciał gdzieś tam na niebie i przypadkowo spadł. Może tak, ale brzmi to dziwnie i trochę niezręcznie. Ale słuchajcie, za każdym razem, gdy rzucam magnes w to miejsce, zawsze coś wyciągam. Widzicie, jak moja lina jest napięta jak struna?
Dawaj.
To po prostu wychodzi na wierzch. Wygląda na to, że coś wyłączyłem z tej rzeczy. Mój magnes się nie zsunął, wciąż tam jest. I widzę to tak, patrz, coś okrągłego. To wygląda jak... Co to jest? To jakby garnek albo... Albo nie. Wow! Chłopaki, patrzcie, to bardzo ciekawe znalezisko. Wygląda jak tylna część turbiny. To faktycznie tak wygląda. I może to jest właśnie tylna część turbiny. Jest całkowicie pokryta rdzą i brudem, a ten czarny kolor wygląda jak pył po pożarze, więc może ten samolot się palił. I to mogło być powodem, dla którego spadł właśnie tam. Albo może to coś innego, osobiście nie wiem. Pierwsza rzecz, którą znaleźliśmy, nie jest związana z samolotem. Albo może jest, nie wiem, ale ta rzecz naprawdę może być powiązana. Wiesz co, teraz zrobimy?
Założę swój kombinezon do nurkowania i chodźmy pod wodę, żeby zobaczyć, czy jest tam coś jeszcze związanego z samolotem. Więc chłopaki, teraz jestem gotowy, przebrałem się i zobaczcie, co dzisiaj mam. To jest bardzo fajna rzecz, nazywa się Data Pool i bardzo mi się podoba. To gotowy zestaw do nurkowania dla ciebie. Nawet bez profesjonalnego sprzętu możesz cieszyć się podwodnym światem na plaży lub gdziekolwiek indziej z takim zestawem. W tym przypadku w środku tego etui, które jest bardzo łatwe i wygodne w obsłudze, ponieważ masz tutaj specjalny uchwyt. A oto wszystko, czego potrzebujesz. Był tu taki zbiornik na gaz, a wszystkie pozostałe rzeczy były tutaj umieszczone bardzo wygodnie. Możesz użyć tej rzeczy, żeby za pomocą ręcznej pompki wtłoczyć powietrze do środka, albo możesz użyć czegoś, o czym powiem Ci za chwilę. Potem masz to i tamto, więc masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby rozpocząć swoją przygodę z nurkowaniem. To jest bardzo proste i bardzo fajne, a w tym etui znajduje się specjalna pompka wysokociśnieniowa. Możesz jej użyć, żeby wtłoczyć powietrze do tego zbiornika. To jest bardzo mocne urządzenie, które możesz zasilić dwustoma dwudziestoma woltami. Możesz też użyć zwykłego akumulatora samochodowego dwanaście V, aby to zasilić. Działa automatycznie. Wystarczy, że naciśniesz ten przycisk i podłączysz to tutaj. Powietrze napełni się automatycznie. Już to zrobiłem, więc jestem gotowy na przygodę. Więc zobacz, teraz jestem już całkowicie gotowy. Mamy tutaj ciśnienie powietrza, mamy tutaj powietrze do oddychania i jesteśmy gotowi do nurkowania. Spójrz, jak kompaktowe i małe to wygląda. W zasadzie nie potrzebujesz nawet kombinezonu do nurkowania. Potrzebujesz tylko tej rzeczy, która jest zamontowana w tej skrzynce i tylko maski. Możemy zacząć naszą podwodną przygodę, ruszajmy. I moja podwodna przygoda się zaczęła. Było tam dużo wodorostów. Jakiś dziwny rodzaj piasku, ale cieszyłem się z nurkowania. W każdym razie, ponieważ miałem ten nowiutki Didi Poo Aqualung, który jest mały i kompaktowy, czułem się świetnie, bo był naprawdę bardzo wygodny. To urządzenie nie jest ciężkie, jest super lekkie, ale i tak musiałem kontynuować moją podwodną eksplorację. Zanurzyłem się głębiej i popłynąłem dalej. Wtedy to zobaczyłem. To jest jakiś srebrny przedmiot. Podpłynąłem bliżej i zrozumiałem, że to fragment samolotu.
Zdecydowanie to jest fragment turbiny. Były tam też podwodne śmieci.
I coś w rodzaju buta sportowego. Oba przedmioty zabrałem, żeby oczyścić zbiornik wodny. Nie zapomnij zostawić lajka za to, ale to było nasze pierwsze znalezisko pod wodą związane z samolotem. Hej chłopaki, zobaczcie, co znalazłem. To wygląda jak część turbiny. To bardzo unikalny element i jest regularnie montowany wewnątrz samolotów. Jest trochę uszkodzony, naprawdę tak wygląda w rzeczywistości, ale to tylko część tej turbiny, bardzo interesująca i bardzo fajna. To nasze pierwsze znalezisko na dziś naprawdę wygląda jak część samolotu. O rany, myślę, że musimy kontynuować, musimy dalej łowić magnesem tutaj. Przebieram się i wracamy do łowienia magnesem. D D P jest fajne. Jest bardzo wygodne i czujesz się taki lekki pod wodą. Naprawdę polecam wam spróbować, bo to jest naprawdę fajna rzecz. Link do D D P Aqualung znajdziecie w opisie do tego filmu. Teraz zmienię strój i będziemy kontynuować łowienie magnesem. Zmieniłem ubranie po nurkowaniu i to jest bardzo ciekawe znalezisko, ponieważ kolorystyka wydaje się być podobna do wszystkich tych znalezisk i nie wiem, czy to naprawdę jest część samolotu, czy nie. Tak naprawdę dzisiaj jest tak gorąco. Pogoda to chyba ponad trzydzieści stopni Celsjusza. Myślę, że to najlepszy czas na łowienie magnesem. Dajcie znać, z jakiego miasta oglądacie ten film i jaka jest tam pogoda. I to kolejny rzut, a teraz mam przeczucie, że znowu coś mamy. To coś jest ciężkie, ale spróbujemy być bardzo precyzyjni, żeby wyciągnąć to z wody. I patrz, jest tam. Tak, znowu wygląda to na kolejną metalową płytę, ale jest inna. O mój Boże, co jest grane? To jest okno samolotu. Co jest grane? Patrzcie, chłopaki. O mój Boże. Te metalowe płyty mają ten sam kolor. Więc może pierwsza rzecz, którą znaleźliśmy, jest również powiązana z samolotem, który obecnie znajduje się pod wodą. I spójrz, to zdecydowanie okno samolotu. O mój Boże, jest rozbite, więc może ktoś w środku samolotu siedział tak, o!
Nie, spadamy, pomóż.
A potem dotknął wody. Więc teraz znaleźliśmy co najmniej cztery znaleziska, które mogą być powiązane z samolotem. Więc teraz zaczynam zmieniać zdanie na temat tego faceta, który do mnie zadzwonił. Może on nie jest wariatem. To może być prawda. Teraz to faktycznie wygląda jak fragment samolotu, choć nie mam pewności.
Naprawdę chcę, żebyś zapisał swoją opinię.
Co o tym myślicie? I chłopaki, jeśli wciąż oglądacie do tego momentu, czemu nie zasubskrybujecie mojego kanału? Proszę, zróbcie to teraz, to dla mnie bardzo ważne. Proszę, zasubskrybujcie, a my będziemy kontynuować łowienie magnesem. Zróbmy to. Staram się rzucać mój magnes jak najdalej, bo jeśli pod wodą naprawdę jest samolot, to może być gdzieś tam, bo za każdym razem, gdy rzucam magnes, czuję, że coś łapię.
Moja lina się naprężyła, dokładnie tak.
To znaczy, że coś mamy i teraz to jest ciężkie. O nie, mój magnes mógł się ześlizgnąć, albo nie. Nadal coś jest na moim magnesie, zdecydowanie, ale coś małego. I jest, jest, patrz, wow, jakieś przewody. Jakieś rzeczy, wow, co to jest? Chłopaki, to wygląda jak słuchawki. Wow, ale te słuchawki są trochę dziwne, wiesz, to nie są zwykłe słuchawki, mają mikrofon. O Boże, a co jeśli to są słuchawki pilota z mikrofonem do łączności, z dyspozytornią i innymi pilotami? Co to jest? To jest podłączone do słuchawek. Wygląda jak rejestrator głosu. Słyszałem o tym w tanich samolotach, nie w dużych jak Boeing czy Airbus. One nie mają czarnej skrzynki. Czarna skrzynka to specjalne urządzenie, które wszystko nagrywa, ale jest bardzo drogie, więc tanie samoloty mają taki system, który po prostu nagrywa to, co mówi pilot. Możemy więc wyciągnąć jakieś informacje głosowe prosto z tego mikrofonu i może dowiemy się, co było przyczyną katastrofy lotniczej. Zostawmy to tutaj i w momencie, gdy pod tym filmem będzie pięć tysięcy polubień, posłuchamy tego. Więc lajkujcie ten film, a ja pokażę wam rejestratory głosu. Teraz jednak będę dalej rzucał magnes, bo znaleźliśmy już sporo rzeczy związanych z samolotem, więc rzucajmy dalej, bo mam przeczucie, że jeszcze coś znajdziemy. Szkoda, że nie mam pełnego stroju do nurkowania, bo wtedy mógłbym zejść i znaleźć cały samolot. Albo może samolot się rozbił i teraz jest rozdzielony na części przez uderzenie o wodę. Jeśli chcecie, żebym więcej nurkował i wyciągał więcej rzeczy z wody w stroju do nurkowania, dajcie znać. Słuchajcie, teraz mam bardzo ciężki łup. Jest taki duży, że wydaje się najcięższy. Żelazo z tego głównego połowu. Zrobię wszystko, żeby to wyciągnąć. Patrzcie, o rany, coś dużego i ciężkiego wychodzi z wody.
Wow, widzieliście to? Wygląda jak światło albo coś takiego.
O, jest całkowicie pokryte kurzem i rdzą.
O rany, tak, to ma światło. Właśnie tutaj. Ma też ten sam kolor, co te części, które znaleźliśmy wcześniej. I zobacz, o rany, to są klapy. To jest skrzydło samolotu. Tak, to jest część, więc jest wyłączona. Całkowicie. Wszystko jest spalone, wszystko ma czarny kolor. Jak znajdują inni. Tak, wszystkie, wszystkie elementy mają ślady ognia. Więc może tutaj doszło do eksplozji. E, jak możesz wiedzieć, wszystkie samoloty mają swoje zbiorniki paliwa wewnątrz skrzydeł, więc może było tam paliwo i z jakiegoś powodu doszło do eksplozji. Dlatego znaleźliśmy tak wiele części samolotu i wszystkie były oddzielone. Nie wiem, czy to prawda, czy fałsz, to tylko jedna z wersji. Myślę, że nagrania ze słuchawek mogą nam pomóc to ustalić, więc to trochę jak śledztwo. Nie zapomnijcie polubić tego filmu, ale ja będę dalej rzucał magnes, bo znaleźliśmy tyle rzeczy i wszystkie są częściami jednego samolotu. Niesamowite, to samo miejsce, ten sam punkt. W rzeczywistości w tym miejscu jest o wiele, wiele głębiej, niż się wydaje.
Ponieważ po chwili, gdy magnes dotknie wody, przez jakiś czas unosi się na jej powierzchni.
I teraz tak, możesz zobaczyć, jak moja lina jest napięta, to znaczy, że coś mamy. Znowu, no dalej, nie? O, o, chyba znowu coś odłączyłem od tej płaszczyzny, tak? Ale to wciąż tam jest. Czuję, że jakiś ciężar wychodzi z wody i musimy być teraz bardzo precyzyjni, żeby to wydobyć i już to widzimy. Tak, widzę jakieś przewody pod wodą i te dziwne kształty, ale o rany, chłopaki, to jest koło sterowe pilota. Coś ważnego związanego z elektroniką samolotu było tu zainstalowane, ale z jakiegoś powodu zostało wyłączone, albo może to wybuch to spowodował. To jest prawdziwy ster. W rzeczywistości wygląda tak albo tak. Wszystkie samoloty mają różne stery, czy jak to się poprawnie nazywa, nie wiem, bo z tego co rozumiem, to nie jest kierownica. Jeśli wiecie, jak to się poprawnie nazywa, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Jestem pewien, że to było używane w tym samolocie, więc może pilot wyglądał tak.
Dyspozytornia, dyspozytornia, halo, halo, dyspozytornia, pozwólcie mi lecieć, pozwólcie mi lecieć, dobrze, dobrze, dobrze.
Czarny, pokryty skorupą samolot wznosi się w powietrze.
O nie, spadamy. Oha!
Trochę wody dostało mi się do uszu.
Ale mimo wszystko nadal nie mam pojęcia, co było przyczyną katastrofy samolotu. Ale teraz, z tego co rozumiem, to nie był duży samolot, to był raczej prywatny samolot, a nie Boeing czy Airbus. Ale mimo wszystko kontynuujmy rzucanie, żeby zdobyć więcej dowodów na moją wersję. Kontynuujmy rzucanie.
O nie, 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 nie ma mowy.
Asystencie, no dalej, asystencie, pomóż mu z tym. On mi pomaga, łowi magnesem. Dziękuję, asystencie.
On z jakiegoś powodu nie mówi po angielsku. Hej, asystencie, przywitaj się.
Cześć.
Więc teraz on jest właściwie moim przyjacielem.
A jeśli chcecie, żebym nagrał więcej filmów z łowienia magnesem z nim, dajcie mi znać w komentarzach.
Ale słuchajcie, teraz chyba mam coś dużego. Pamiętacie, co wam mówiłem o tym znalezisku? Wiatr był bardzo silny. Ale to znalezisko jest o wiele cięższe i naprawdę ogromne.
Ale to się rusza, miejmy nadzieję.
O, tutaj jest, już to widać. Pod wodą jest coś dużego i bardzo ciężkiego.
Próbuję.
Staram się jak mogę, by to wydostać, ale to naprawdę trudne. To jest ogromnie ciężkie, o mój Boże, to wygląda jak część silnika. To wygląda jak część silnika albo coś takiego. O mój Boże, chłopaki, to jest szalone. To jest, wiem co to jest, chłopaki, to nie jest tylko część silnika. To jest część silnika turbinowego. To jest takie ciężkie i takie duże, ale to na pewno jest część samolotu, część silnika samolotu. Mam na myśli silnik turbinowy, cały jest pokryty rdzą albo też spalony, tak jak inne części. Ale chłopaki, pamiętacie, co znaleźliśmy wcześniej, więc może ta rzecz była kiedyś tylną częścią tamtej rzeczy. Tak, oczywiście, muszą być jeszcze inne części, które to wszystko zakrywały, ale to naprawdę pasuje jako tylna część tamtej rzeczy. A ta uszkodzona część od turbiny może była zamontowana gdzieś tam, gdzieś tutaj z jakiegoś powodu tak zdecydowanie pasuje. Zobacz, tak właśnie była zamontowana turbina turboodrzutowa. Jak ci wcześniej mówiłem, to wygląda jak z małego samolotu, na pewno nie dużego, ale to są części samolotu i to jest ta główna część, serce, silnik turbo, bo teraz to wszystko do siebie pasuje i to wygląda... To jest po prostu szalone, ale wyobraź sobie, jak silne było uderzenie wody. E, mam na myśli ciepło po upadku, jaka była przyczyna, nie wiem, może rejestrator głosu powie nam coś więcej, ale to trochę później. Kontynuujmy rzucanie, żeby znaleźć więcej rzeczy do naszego śledztwa, bo teraz jestem pewien, że pod wodą naprawdę jest samolot. W moim poprzednim filmie możesz skorzystać z podpowiedzi, żeby obejrzeć to wcześniej. Jest taka sprawa. Znalazłem cały samolot pod wodą i wyciągnąłem go podczas łowienia na magnes, więc skorzystaj z tej podpowiedzi i obejrzyj to. Teraz będę kontynuował, więc magnes idzie właśnie tam. Zobacz, jak napięta jest moja lina, więc może znam przybliżoną lokalizację tego małego samolotu, prawda? Mamy dużą rzecz. Wydaje się, że to kolejna część poszycia kadłuba albo może kolejne skrzydło, ale wychodzi, zdecydowanie to czuję. Nie wiem, czy to widać, widzisz, czy to widać? Jest właśnie tam.
O tak, widzimy jakieś metalowe części. O tak, wychodzi, chłopaki, patrzcie. Wow, wow, co to jest? To wygląda jak rama, jest dach, jest szyba, może to po prostu kabina pilota, tak? To dobra wersja, może turbina była gdzieś tutaj z przodu, w ten sposób. Pozostałe części kadłuba były gdzieś tutaj i... Skrzydło może być tutaj, tak, to naprawdę wygląda jak samolot. Albo może turbina była z tyłu, nie wiem, może z przodu i tutaj się obracała, albo może z tyłu, ale myślę, że pilot miał na sobie te słuchawki i jakoś sterował tym samolotem, tak jakby...
Tak.
Wznosimy się, o nie, coś się zepsuło z silnikiem, spadają, a Może. Może nagranie głosu z tych słuchawek pomoże nam dowiedzieć się, jak to wszystko się stało. Więc myślę, że to już czas. Mam nadzieję, że moi subskrybenci dali odpowiednią liczbę lajków. Mam na myśli te pięć tysięcy.
I zobaczymy, jak to będzie działać. Ale zróbmy ostatni rzut.
Czemu nie? Czemu nie? Dla sprawdzenia. Może tam jest coś jeszcze. W ten sposób. Jeszcze jeden rzut, tak, znam przybliżony punkt. To jest gdzieś tam, zobaczmy, tak, tak, coś mamy, więc bądźmy bardzo ostrożni, żeby zobaczyć nasze pierwsze znalezisko. To jest, o, widzę to. Hej, chłopaki.
Widzicie to? To jest odrzutowiec i niszczy wszystko na niebie.
Widzicie to? Tu łowimy magnesem. Może ten samolot leciał tutaj, a ten odrzutowiec go zestrzelił, bo to jest specjalny wojskowy samolot, więc może ten wojskowy odrzutowiec kontroluje sytuację.
Może ten samolot został trafiony przez tamten wojskowy odrzutowiec, ale chłopaki, znalazłem to i jest tam.
Musieliśmy zatrzymać nagranie, bo usłyszałem ten hałas. To tam. I już, tak, zdecydowanie. Wow, widzicie, tam jest jeszcze jeden samolot. Coś się pojawia, więc może teraz znamy przyczynę katastrofy lotniczej. Kolejna część samolotu albo coś w tym stylu. O, to się trochę kręci, ale też zostało całkowicie spalone. Są ślady spalenia, są ślady spalenia. Wszędzie, więc to był duży pożar. Właściwie i to utknęło, próbuje się obracać.
Może to coś było zainstalowane.
Tutaj i ten duży turbozespół był zainstalowany na ogonie, albo może odwrotnie, więc... Asystencie, chodź tutaj, asystencie. Proszę usiądź. Teraz wydobądź, kurwa, głosy, suko. Dobrze. W tym czasie mój asystent próbuje uzyskać dane z tego dyktafonu. Chciałbym przeprowadzić eksperyment. Do tego eksperymentu będę potrzebował Chat G P T. Witaj, Chat G P T.
Mam pomysł. Zeskanujmy wszystkie części, które wyciągnąłem z wody. Są zardzewiałe, są połamane. Ale chcę, żebyś przywrócił im oryginalny wygląd, taki jaki miały, zanim wpadły do wody. Czy to możliwe? O hej!
Sławku, to szalony pomysł. Czy ty oszalałeś? Dobrze, dobrze, spróbujmy i zobaczmy, co...
Dobrze, dobrze, spróbujmy i zobaczmy, co się stanie. Och, dobrze, zacznijmy skanowanie.
Dobrze, zaczynamy skanowanie. O, spójrz.
Na tę część.
To tylko złom. Ten przypomina turbinę, ale i tak to totalny złom. Dobrze, zeskanowaliśmy wszystko, stwórzmy...
Ten obraz, dobrze, zróbmy obraz. No to zaczynamy.
Wygląda na to, że to był jakiś domowej roboty samolot, pewnie jakiś facet na wsi go złożył. To wszystko jest po prostu absolutnie szalone. Sławku, jesteś niesamowity.
Dzięki, czat G P T, ale widziałeś to zdjęcie, prawda? Wygląda szalenie, ale naprawdę wydaje się oryginalne. Zobacz, jak to kiedyś wyglądało i właściwie wygląda podobnie do tego, jak ja to zbudowałem, ale ta część jest w innym miejscu, mam na myśli tę. Tak, była zamontowana gdzieś z przodu, a może to było z tyłu. I jest więcej skrzydeł, nie ma podwozia i innych części. Jak tam idzie? W porządku, możemy słuchać.
Dobra, dobra, słuchaj, słuchaj.
Dobra, zróbmy to, więc puśćmy nagranie w ten sposób. To jest głos pilota, tak? I on steruje tym samolotem, więc kontynuujmy odtwarzanie. On mówi, że sytuacja jest zła, jakby wszystko się rozpadało, czy co? Tak, jego samolot rozpada się na części w powietrzu, to szaleństwo. Co to był za hałas?
Była eksplozja.
On upadł.
O mój Boże, to była katastrofa samolotu, ale słyszeliśmy hałas, coś w tym rodzaju.
Potem nastąpiła eksplozja, a potem samolot wpadł do wody, ale nie wiemy na pewno, co się stało.
Może ich wojskowy myśliwiec go uderzył albo coś innego?
Nie wiem, napiszcie swoje pomysły, co tam się stało, ale teraz sytuacja się zmieniła. Naprawdę znaleźliśmy części samolotu pod wodą, więc moi drodzy, lepiej zasubskrybujcie, żeby nie przegapić moich przyszłych filmów. Polubcie ten film i napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. A teraz kliknijcie w ten film, bo jest świetny. Po prostu kliknijcie i przeżyjecie kolejną wspaniałą przygodę albo kolejne łowienie magnesem. Po prostu kliknijcie w ten film i bardzo dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Mam na imię Slav. Klikajcie, klik, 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 klik. Dziękuję, cześć!